Kochani bracia i siostry, siedzę po pysznym śniadanku w przepięknym Kaczkowie i chcemy razem z Anetką i Marcinem.
Pozdrawiamy Antidotum.
Pozdrawiamy Antidotum z Kaczkowa, gubernia Wrok.
Amen! Uwaga, co tu Karol dostał na urodziny? I proszę zobaczyć, co robi mistrz świata. Mistrz świata ze dwa lata. Juhu! Wow. No jest gość, jest gość. No można się uczyć od najlepszych. Proszę Państwa, oto Karol Bejzemski. Przydomek. Alleluja, bracia i siostry. Dzisiaj kolejne antidotum, dwudzieste pierwsze, znaczy dziewięćset dwudzieste pierwsze. No dzisiaj znowu sam, strasznie dużo rzeczy do załatwienia w domu. Nie udało mi się nagrać go wczoraj już wieczorem, więc dopiero teraz nagrywam dzisiejsze. Jak się jeszcze uda, to nagramy jutrzejsze dzisiaj, ale no wiecie, życie jednak jest bogate w różne obowiązki. Każdy, kto żyje, to wie, o czym mówię. I jeżeli się nie mylę, sprawdzę, czy dzisiaj jest wtorek, bo jestem tak zakręcony wtorek. Dzisiaj mamy pierwsze czytanie z Koryntian z dwunastego rozdziału, ale tylko chcę powiedzieć na początku, właśnie jak byłem u Anetki i Marcina, tam z intro, widzieliście, no to y, Karol niesamowity wykonał, y, powiem, akt strzelisty, bo strzeliło <laughs> jak upadł. Oczywiście nic mu się nie stało, żebyście się nie martwili, ale to było takie fajne, <laughs> że mówi, wujek, to ja ci pokażę. Ja mówię, no to ja nakręcę, nie? Więc serdecznie pozdrawiam Karola. On jest takim człowiekiem, który, czy dzieckiem, które często upadało i zazwyczaj nic poważnego mu się nie dzieje. Czasem było parę poważniejszych wypadków. <clears throat> No ale jak to mówimy, na przyszłość to jest dobre, bo potem dziecko wie, jak upadać, nie? Więc no, ma dopracowane to do perfekcji. Więc Karola pozdrawiamy. Możecie mu tam jakąś, nie wiem, czy łapkę w górę, czy coś mu tam napisać, pozdrowić Karola. Jest dzisiaj królem internetu. Jo. Karol, ja też cię pozdrawiam i dzięki za to, co robisz. Ja bym tego nie zrobił na tej desce. Kochani, drugie takie jeszcze ważne ogłoszenie to <clears throat> chciałem wam bardzo podziękować za zbiórkę, którą zrobiliście na, na, na Toyotę tam na Kubę i na ojca Baszoborę. Słuchajcie, razem to już tam no, na ojca Baszoborę pierwsza transza idzie. Ta zbiórka tam się trwa dalej. No ja tam, przepraszam, nie mam takiej wiary, że my tam trzy miliony uzbieramy, ale krok po kroku idziemy do przodu. Już jest tam ponad sto tysięcy. Na Toyotę już jest około sto tysięcy. To jest niesamowite. Chcę wam wszystkim podziękować. Tam na Kubie jest wielka bieda. No ale teraz dotykamy nowej rzeczywistości. Słuchajcie, my nie będziemy uruchamiać nowej zbiórki, żeby to nie było, że tylko my od was pieniądze bierzemy. No ale wiecie, co się przez weekend stało na Śląsku.
Szczególnie Kłodzko i tamte okolice. No kochani, z jednej strony na pewno prosimy o modlitwę za te osoby, no ale wiecie, że będzie potrzebna konkretna, materialna pomoc tym ludziom. Słuchajcie, yy, sprawdźcie na przykład na, na Facebooku, w sensie face, nie Facebook taki po polsku napisany. Sprawdźcie, które, które zbiórki są uczciwe, bo wiecie, są też niestety ludzie, którzy oszukują i na tragedii ludzkiej robią sobie, zakładają sobie zbiórkę na coś, no i te pieniądze tam nie trafiają, więc warto wiedzieć, <clears throat> na co wpłacamy. To też tak mówi yy, mądrość Syracha, tak? Niech jałmużna spoci się w twoim ręku, czyli żebyś ty wiedział, na co dać pieniądze, bo my rzeczywiście mamy dawać, że jeżeli mamy pieniądze, to, to po prostu dajemy. Więc żeby każdy, kto może wpłacił, kto może materialnie pomóc, nie wiem, może ktoś jest hurtownikiem wody, rzeczy higienicznych, innych rzeczy i możesz bezpośrednio pomóc, to też żeby tam poprzesyłać na te adresy, czy osobiście dowieźć, aczkolwiek wiemy, że tam korki będą i tam będzie ciasno, więc wszystko, co można zrobić zdalnie, zrobić zdalnie, a tam, gdzie będą potrzebne ręce do pomocy, no to wtedy do pomocy. Za jakiś czas wiemy, będą potrzebne remonty, inne rzeczy, które trzeba będzie zrobić, ludziom pomóc umeblować te mieszkania. Słuchajcie, ja wam nie będę mówił, bo wy to wszystko wiecie z, i z internetu, i z, telef- i z tego, z telewizji, kto ma telewizor. Ja byłem u znajomych, więc oglądałem, no wie, Panie Boże, no szkoda, że tak się dzieje, że tak się dzieje u nas. I słuchajcie, można pomyśleć, że, <clears throat> że nie ma Boga. Nie? Można pomyśleć, to dlaczego Bóg tu naszą Polskę, czy tam te Czechy, dlaczego tak się, tak się podziało. Hmm. Moje zdanie będzie takie, jeżeli trzeba jakieś tam... Uważam, że ogólnie jako naród, ogólnie jako naród na pewno wychodzimy spod parasola Bożej opieki. Nie? To jest, to jest taka absolutnie pierwsza rzecz. Wychodzimy spod tego parasola no, przez niewiarę, przez odejście od Boga, przez to, że mamy bożki, yy, różne świecidełka w życiu, a, a, a nie Bóg jest najważniejszy. No i to jest jakby powód, nie? Ale <clears throat> niech każdy rozsądzi gdzieś we własnym sercu. Oczywiście wiemy, że ta powódź dotyczyła i wierzących, i niewierzących, i zdeklarowanych, i niezdeklarowanych, no ale yy, no, generalnie jako naród, jako w ogóle Europa odchodzimy od Bożych standardów, dlatego wiem, że warto to zmieniać. Słuchajcie, czytamy to słowo, żeby w ogóle zdążyć, bo to też jest o nas. Bracia, podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest z Chrystusem. Wszyscy bowiem w jednym duchu zostaliśmy ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni, wszyscy też zostaliśmy napojeni jednym duchem.
Ciało bowiem to nie jeden członek, lecz liczne członki. Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi Jego członkami. I tak ustanowił Bóg w Kościele naprzód apostołów, powtórę proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają moc czynienia cudów. Potem tych, którzy uzdrawiają, którzy wspierają pomocą, którzy rządzą, którzy przemawiają rozmaitymi językami. Czyż wszyscy są apostołami, wszyscy prorokują, czy wszyscy są nauczycielami, czy wszyscy mają moc czynienia cudów, czy wszyscy posiadają łaskę uzdrawiania, czy wszyscy mówią językami, czy wszyscy potrafią je tłumaczyć. Lecz wy starajcie się o większe dary. Oto Słowo Boże. <clears throat> Jak mówię o większych darach, to oczywiście on nie mówi, że my to mamy zlekceważyć, bo to będzie ważne, żebym to też powiedział, że mamy zlekceważyć te tutaj wymienione. Nie, tylko mówiąc o większe dary, chcę nam cały czas przypomnieć, że istotą tego wszystkiego niech będzie miłość i uwaga, żeby nasza wartość nie zależała od naszych darów. To jest absolutnie podstawowa rzecz. Ja wam to zobrazuję, bo to można dużo gadać, a fajnie chyba, żeby to na swoim przykładzie wytłumaczę. Wy wiecie pewnie w większości, że ja z zawodu tak jestem perkusistą, czyli człowiek, który gra na perkusji, nie? No swego czasu byłem no, dobrym perkusistą, czy tam nawet bardzo dobrym. Grałem bardzo dużo płyt, bardzo dużo koncertów. Ciągle byłem w trasie. <clears throat> Bóg to potem zmienił, tak, że no gram teraz tylko czasami na chwałę Pana, a, a większość czasu głoszę. Ale więc też jakby ta jakość mego grania na pewno spadła przez niećwiczenie. Ale co jest istotne? Jak ja byłem tym perkusistą, nazwijmy to w tej takiej no, naj, najle, najlepszej szczytowej formie, gdzie grałem tyle tych koncertów, gdzie słyszałem wiele komplementów i tak dalej, też na swój temat, temat grania oczywiście, to ja to słyszałem na temat nie grania, bo ludzie chwalili moje granie, no to rozumiecie, oni, oni nie chwalili mnie, ale widzę, że jesteś super osobą, bo nie wiedzą, jaką jestem osobą. Zagrałem koncert i było wow, albo nagrałem w pierwszym take'u płytę i było wow, nie? E, oni chwalili to granie, ale ja to granie przypisywałem no sobie, bo wiadomo, ja to grałem, ale wychodziło, jaki ty jesteś wspaniały. Mam nadzieję, że rozumiecie, co chcę powiedzieć. Że to ja byłem wow, to Witek był wow. I nagle pewnego dnia, właśnie było to na kursie Jan, który przy okazji, podpowiem, niedługo się zbliża, tu w Rzeszowie będziemy mieli z, w listopadowy weekend, ten długi, czyli będzie od piątku do poniedziałku, bo jest jedenastego listopada w poniedziałek. Przy okazji zapraszam tych, którzy są już po Emausie i wyżej, ale Emaus trzeba mieć zaliczony. <clears throat> No to Właśnie na Janie wydarzyło się to, że to jest ten moment, kiedy mi się Jezus objawił. Tam pewnie słyszeliście tą historię. I jak Jezus mi się objawił na tym Janie, to ja dostałem e, taką najważniejszą rzecz. Przyszły mi takie dwie myśli, bo, po, poza objawieniem, to chodzi, co było wcześniej na tym kursie. Co by było, gdyby mi obcięło ręce? No, gdyby mi obcięło ręce, no to z jakiegokolwiek powodu nie byłbym perkusistą, tak? No to na pewno, nie? I gdybym nie był perkusistą, to mówię, to co z tymi wszystkimi, którzy mówili, ach, ech, ale ty jesteś super. Rozumiecie? Czyli ta moja wartość zależała, zrozumiałem, że zależała tylko od tego grania. A miłość Boża i to, jak potem mi się jeszcze objawił Jezus, zestawiłem te informacje razem i nagle wyszło, jak jestem kochany. Bóg by mnie kochał i bez rąk, i bez nóg, i bez oczu, i bez, no nie powiem bez głowy, bo to już ciężko wtedy żyć, nie? Ale, ale chodzi o to, że Bóg mnie kocha niezależnie od tych okoliczności. I to był taki moment na tym kursie, <clears throat> w którym ja na stałe zyskałem wartość swojej osoby. Czyli moja wartość potem nie zależy od moich dzieci, czy mamy dobry układ, czy zły, od mojej żony, czy się będziemy mieli trudny czas, czy dobry, czy od ludzi, którzy powiedzą mi, ale fajnie głosisz, albo ale jesteś heretykiem, tak? On, ta, ta wartość mojej osoby nie jest zależna od, od, od ciebie, bracie i siostro. Że powiesz albo fajny kom- komentarz dasz, albo zły komentarz. Powiesz, a głupoty gadasz, Witek, nie? Po prostu ta wartość pochodzi całkowicie od Boga, bo On, no najprościej, całkowicie mnie przemienił. Dał mi zupełnie nowy środek. O, <laughs> tak bym to chyba musiał powiedzieć. No nowe serce, jak powie nam Ezechiel, nie? Zabiorę wam serce kamienne, dam wam serce z ciała. Ale to serce z ciała ważniejsze jest nie tyle, że ono umie kochać. Dla mnie teraz jest ważniejsze, ono umie przyjąć miłość. Ono umie przyjąć miłość. I chodzi o tą miłość od Boga. Ja przed Bogiem y, cały czas czuję się być dobry. Mimo że moje czyny są często złe i, i, i pewne rzeczy, które robię, są ewidentnie złe i przeczą temu, co głoszę i, i jak mam żyć jako chrześcijanin, nie? Ale jak siadam przed Bogiem, cały czas czuję, ja cię kocham, Witek. Nawet jak tego nie mówi, bo to rzadko słyszę od niego, nie? E, fizycznie. Ale ja cały czas czuję się być kochany. A to czucie bycie się kochanym powoduje, że możesz zacząć prawdziwie kochać innych. Że możesz ich po prostu kochać. Niezależnie od okoliczności. I ktoś mówi, ten człowiek jest nikim, jest degeneratem, on nikim nie będzie. A ty mówisz, a ja go kocham. Dlaczego? Bo wiem, jak Bóg go kocha. Bo kocha go tak, jak mnie. Amen. I ja wam tego życzę, kochani, żeby to nasze życie nie zależało od darów, nie?
Tutaj, wiesz, czy od tego, że będę, będę prorokiem, będę uzdrawiał, będę czynił cuda, czy będę nauczycielem innych, bo to też daje taki autorytet, nie? Czy będę, yy, bo tu nie, nie, nie wszedłem w, ten, w te zdania, nie czytam ich, yy, czy, czy właśnie będę robił piękną pomoc dla innych, organizował, czy będę apostołem, nie? Czy będę mówił obcymi językami, czy będę umiał tłumaczyć, żeby nasze życie nie było, yy, wartość nasza nie była zależna od obdarowania. A wtedy co? A wtedy jest to ostatnie zdanie, lecz wy się starajcie o większe dary. Co się zaczyna potem? No, potem znowuż kawałek dalej w trzynastym rozdziale mamy hymn o miłości, nie? Na pewno nie chcę powiedzieć, że miłość jest darem, bo my możemy obdarowywać miłością, nie? Ale miłość jest też decyzją. I ta decyzja zazwyczaj jest trudna. Patrzmy, Chrystus. Dobra. <clears throat> Psalm, wow, już się cieszę. Nie patrzyłem wcześniej, co będzie, ale się cieszę. Psalm setny, więc wiem, co będzie. My ludem Pana i Jego owcami. No, oczywiście to tak powiedział psalm. Czy ty się decydujesz, że jesteś ludem Pana i Jego owcą? A jeżeli tak, no to słuchaj. Służcie Panu z weselem, radość, ale pierwsze było służba. Służymy Panu. Co znaczy służyć Panu? Wypełniać Jego wolę. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. No tego mi bardzo brakuje zawsze, nie? Że my jakby tam tą radość mamy mocno uśpioną, nie? Ale być może z tego, że ją mało przeżywamy, mało doświadczamy. Może, może nie dla wielu Bóg jest dzisiaj radością, nie? Stańmy przed obliczem Pana z okrzykami radości, czyli zaangażujmy się i radujmy się i krzyczmy i cieszmy się w Panu. Stąd na niektórych spotkaniach charyzmatycznych widzicie, ludzie krzyczą, uwielbiają, podnoszą ręce, skańczą, skaczą, tańczą. Ci, którzy tam nie są, nie rozumieją tego. Ale to nie jest złe, to w Biblii jest. U ciebie może jeszcze potrzeba coś zmienić. Więc powiedz Bogu, Boże, jak to jest dobre, otwórz mnie i wierzę, że to się stanie. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Dokładnie. Skoro jestem owcą Jego pastwiska, to, to dlaczego mam się porównywać z owcą z innego pastwiska? Nie. Ja jestem w najlepszym pastwisku, u najlepszego pasterza. On za mnie oddał swoje życie. To jest piękne. Więc wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On jest pierwszy, tak? On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością. No to jeżeli Jego własnością, niech mnie posyła gdzie chce. Niech się dzieje Twoja wola, nie moja, Panie. Rozeznawajmy ją. Jego ludem, owcami Jego pastwiska. No i teraz druga zwrotka. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem. <clears throat> Co znaczy Jego bramy? Bo to mówimy, o to pójdę do nieba z dziękczynieniem. Nie. To może być do świątyni wchodzi, ale może być Twoja osobista modlitwa. Wstępujesz w Jego bramy, czyli w Jego obecność i mówisz, Panie, ja Ci chcę podziękować za moje doświadczenie, za moje życie.
A dzisiaj chcę powiedzieć do wszystkich uratowanych z powodzi, okej, straciliśmy dobytek, na pewno. I to jest straszne. Ale czy dzisiaj możesz, Panie, powiedzieć, dziękuję Ci, że żyję. Dziękuję za moje życie. To jest znowu szansa zacząć życie od nowa, zobaczyć, że nie jestem zależny w Bogu od tych wszystkich rzeczy, które posiadam, a których nie posiadam. No umieć tak żyć, złota zasada Ignacego Loyoli, nie? Czy umiem żyć bez tych rzeczy? No umiem, bo człowiek do wielu rzeczy się może przyzwyczaić. Ale jeżeli będę teraz przeżywał tragedię, to znowuż dam, dam mm, władzę złemu duchowi, żeby wszedł i krok po kroku niszczył moje życie. A jeżeli dzisiaj w beznadziejnej sytuacji zobaczę Boże błogosławieństwo. Ja pamiętam takie nawrócenie pewnej kobiety, którą bardzo dobrze znam. I ona po tym, jak wybrała Jezusa, był taki moment, że zadzwonili do niej, że straciła już wszystko, bo tam dom straciła, nawet dzieci, ale nawet jej zabrali, miała taki w takim y, garażu, jak jest w Ameryce, ale to nie w Ameryce, y, takie, że się chowa rzeczy swoje i tam kupujesz taki, taki słowa mi brakuje, storage, ale po polsku, no, no taki box na y, schowek, o, schowek na, y, na jakieś rzeczy, no to <clears throat> ona tam miała pochowane swoje takie ostatnie rzeczy, które jej się udało z tych całych trudów y, zgromadzić swoje tam torebki, ważne sukienki, dobre buty, takie. No i nagle dostaje wiadomość z tamtego państwa, że ktoś się włamał, wszystko jej rozkradli, y, te wartościowe rzeczy zniknęły, zostało jakieś tam jeszcze, że jeśli chce, to niech kogoś wyśle po to, nie? I ona wtedy, pamiętam, rozmawia ze mną, była no daleko od tego miejsca, tysiące kilometrów i mówi: Boże, straciłam wszystko. A ja mówię: nie, masz życie. Masz życie i masz Zbawiciela. I dzisiaj możesz zacząć życie od nowa. I chwilę to przerabiała i jak już ją widziałem wieczorem, była taką szczęśliwą osobą i oddawała chwałę Bogu na strefie mocy. Jeśli to oglądasz, to wiesz, że mówię o tobie. Nie chcę tak tutaj upubliczniać, bo nie wiem, czy sobie tego życzysz. Właśnie. Straciłam wszystko, ale zyskałam życie. Zyskałam życie. No właśnie. Czyli nie jestem zależny od tego, co posiadam. Nie jestem zależny od stopnia, który prowadzę, czy, czy chwały, jaką mogę odebrać w narodzie. Jestem zależny od Pana, bo jestem Jego własnością. No i mówi do nas: wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki, chwalcie i błogosławcie Jego imię. Zobaczcie, jaki duży nacisk na to uwielbianie. Niektórzy byli na chwała Mu i cieszę się, że takie piękne wydarzenie jest i ludzie dwa dni po sześć godzin uwielbiali Pana. Tak, żeby złożyć ofiarę z siebie i naprawdę przebywać w Jego obecności. I wierzę, że wielu z was w tym momencie dawania ofiary z siebie podczas uwielbienia zyskiwało Bożą obecność, bo tak to działa.
Albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. My ludem Pana i Jego owcami. Amen. Jego wierność przez pokolenia. Dzisiaj straciłem po ludzku, ale chcę zaryzykować stwierdzenie, dzisiaj zyskałem po Bożemu. Dzisiaj zyskałem po Bożemu. Amen. Aklamacja dzisiaj mamy z siódmego Łukasza. Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. No to na pewno wielki prorok i Bóg nawiedził swój lud. Nie chcę, żebyśmy teraz to mylili z tą powodzią. To nie jest Boże dzieło, to na pewno wróg, przeciwnik chce. Tak jak moja teoria, przez co zyskał wróg do tego miejsca dostęp, bo nasz płaszcz wiary zmalał. Nie? Średnio oczywiście. Mógł być tam jeden człowiek tak wielkiej wiary jak Eliasz i powiedzieć: wody zatrzymajcie się, czy jak Mojżesz, i rozstąpiło się morze. No ale jak widzimy, nie było. Albo był i nie zrobił tego. Też tak może być. Dobra, Łukasz, siódmy rozdział. <clears throat> A przy okazji, że ja tak wielkiej wiary nie jestem. Przyznam, że też trochę za późno to wszystko oglądałem, bo ja byłem no daleko. Nie? Przy okazji pozdrawiam młodych ludzi z Siedlec. Fajnie było z wami. I pozdrawiam y, Białystok. Też super było z wami. Spotkać się z przyjaciółmi i głosić zupełnie nowym osobom. I pozdrawiam też katechetę z wieży Rafała. No niech ci Bóg błogosławi, bracie, i twoich wszystkich uczniów. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Naim, a podążali z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy przybliżył się do bramy miejskiej, właśnie wnoszono umarłego jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekli: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł, zaczął mówić i oddał <clears throat> go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas. I Bóg nawiedził lud swój i rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Kilka rzeczy, ale w kontekście tych wszystkich czytań, które dzisiaj były, słuchajcie, pierwsza rzecz, która mi się bardzo tak nasuwa, to jeżeli matka, która była wdową, straciła syna, no to żeby też wiedzieć po ludzku, straciła możliwość utrzymania. Ona, bo, bo, bo to dziecko było dla niej potem gwarancją tego, że ona będzie miała z czego żyć. Więc jeżeli straciła to dziecko, no to, no to straciła tą możliwość, bo już była wdową, czyli męża straciła, nie?
I teraz zobaczcie, jeżeli ona już straciła to utrzymanie, to teraz pytam się w kobiet, to będzie łatwiej. Każda z was, nawet gdyby była taka sytuacja, to rozumiem, że bardziej płaczesz z powodu utraty dziecka niż utraty utrzymania. Zgadza się? Bo takie jest serce matki. To mogła być jakaś mega patologiczna matka, ale przede wszystkim matka y, traci osobę, traci dziecko, owoc swego łona, a nie traci y, narzędzie czy maszynkę do zarabiania pieniędzy na przyszłość. Nie? E, tylko mówię, że po ludzku traciła to dlatego też jest wspomniane, że była wdową, nie? Żeby to zobaczyć. Czyli po ludzku była przegraną, a do tego jeszcze jako matka, jako serce matki straciła swoje dziecko, czyli no, no, no na pewno tragedia, to w ogóle bez dwóch zdań, nie? I teraz ten Jezus się ulitował, ale jak myślicie, ulitował się nad utrzymaniem kobiety, czy nad jej sercem matczynym? No nad jej sercem matczynym. I chciałbym teraz to przełożyć na wszystko inne. My możemy ubolewać z powodu materii. Ja pamiętam, jak mi pierwszy samochód ktoś rozbił, tak, że o, nie będę go miał. Ale to już kiedyś mówiłem, tak? Ktoś inny mówi, Witek, widocznie Bóg ma dla ciebie lepszy. No i tak się oczywiście podziało. No i żeby tutaj no, optymistycznie popatrzeć, powiedzieć, mam szklankę do połowy pełną, a nie do połowy pustą, nie? Zobaczyć, co dobrego. Nie wiem, co Bóg dla ciebie przygotował. Ale wierzę, że jeżeli teraz ten ból, ten czas oddamy Bogu, tą straconą materię i tak dalej, wierzę, że Bóg na tych, no nie powiem zgliszczach, bo to odwrotnie nie było tu ognia, na tym, co zostało zniszczone, Bóg chce, nie że może, Bóg chce zbudować coś o wiele większego. Dlaczego chce? No bo Jezus pokazał, zobaczcie, dzisiaj w tej Ewangelii na widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej, nie płacz. I tak jak mówię, ona no raczej jako normalna matka nie płakała z powodu pieniędzy, płakała z powodu relacji dziecka. Nie płacz. Potem przystąpił do dna ci, którzy nieśli, przystanęli tak, młodzieńcze tobie mówię, wstań. A umarły usiadł i zaczął mówić. I oddał go matce. Pff. No i teraz zobaczcie, wszystkich zaś ogarnął strach, wielbili Boga i mówili, zobaczcie, źródłem wielbienia Boga może być coś dobrego, ale może być też coś no, no złego. Tych ludzi dopadł strach. Biblia o tym mówi. No to ktoś, nawet jest takie hasło w Polsce, bój się Boga. No, bój się Boga to miej należny szacunek do Boga, nie? Czyli nie grzesz, bo, bo, bo jest Boże prawo. Nie dlatego, że Bóg cię ukarze, tylko że wyjdziesz spod parasola i diabeł cię po prostu zniszczy. Słuchajcie, ja widzę cały czas takie rzeczy, które rozgrywają się w umyśle. Jak ciągle jest walka o mój umysł, jak ciągle jest walka o to, żebym ja wybrał w jakiejkolwiek sferze grzech zamiast Świętość, no bo tak będzie przeciwność. Grzech zamiast świętość. Jak ciągle ten mój mózg, moje emocje jest atakowane. I ta, ta sytuacja, która jest dzisiaj trudna dla ciebie, ona też jest tą sytuacją, kiedy możesz wybrać grzech albo wybrać świętość i błogosławieństwo. No i, no i ty wybieraj, nie? I to jest to nasze całe chrześcijaństwo. Ale zobaczcie, tu w końcówce, mimo tego strachu, wielbili Boga i mówili, wielki prorok powstał pośród nas. I Bóg nawiedził swój lud. I rozeszła się ta wieść po nim po całej Judei i okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie. I kochani, kochani, teraz życzę wszystkim wam, żeby wielki prorok był pośród was. Żeby był może ten lęk, jeżeli jest potrzebny, strach przed Bogiem, przed tym, co może zrobić. Ale żeby ta każda cała zła sytuacja obróciła się w uwielbienie i wielbili Boga. Więc może do tej pory w życiu człowieka było ciebie, było za mało uwielbienia Boga. To dzisiaj je wprowadź. Więc Panie, ja Cię uwielbiam. Ja wywyższam Twoje imię, wywyższam imię mojego Ojca, który mówi, nazywam się Jestem, który jestem. Wywyższam imię Jezusa Chrystusa, imienia, w którym jest nasze pełne zbawienie. I wywyższam imię Ducha Świętego, w którym jest wszelka moc i wszelki przejaw działania Bożego na ziemi i w nas samych. Duchu Święty, ożywiaj nas, bądź błogosławiony, bądź uwielbiony i wywyższony. Niech, Panie, z moich ust nigdy nie schodzi błogosławieństwo. Niech z moich ust nigdy nie schodzi, Panie, radość, która, Panie, i tak pochodzi od Ciebie, bo Ty jesteś dawcą radości. I dzisiaj ucz, formuj moje serce, formuj mój umysł, mój ośrodek decyzyjności, mój, moje sumienie, Panie, aby moja wartość przed Tobą nie zależała od okoliczności, nie zależała od ludzi, nie zależała od pieniędzy, nie zależała od opinii, nie zależała od stanowiska, jakie pełnię, ale żeby moja wartość zależała od Ciebie. I dzisiaj tak dotykaj naszych serc, Panie, aby każde nasze serce ujrzało Ciebie, bo to Ty jesteś Panem, to Ty jesteś Bogiem, to Ty jesteś początkiem i końcem, jesteś alfą i omegą. Niech imię Twoje będzie błogosławione, uwielbione i wywyższone. I dzisiaj, Panie, uwalniamy Twoją moc, uwalniamy Twoją miłość, uwalniamy Twoje działanie, wszechmoc, uwalniamy nad wszystkimi ludźmi, którzy dzisiaj potrzebują pomocy, a jest ich mnóstwo. A także nad wszystkimi, którzy dzisiaj mogą tej pomocy udzielić, Panie, aby nasze serca, Panie, dzisiaj były sercami kochającymi. O tak, troszczmy się o większe dary. Niech miłość przenika nasze serca. Miłość do bliźniego jest też przejawem miłości do Boga. O tak, bo jeśli nie umiesz kochać bliźniego, którego widzisz, jak możesz kochać Boga, którego nie widzisz? Amen. I Duchu Święty, niech Twoja chwała się objawia. Amen. Alleluja.
Mam przekonanie, muszę to powiedzieć, że będzie wiele osób z zalanych domów, którzy się zdziwią, ale wasza sytuacja życiowa po tym zalaniu, po tym wszystkim procesie, który przejdziesz, będzie dużo lepsza. I ty zobaczysz w tym też Boże błogosławieństwo, że to, co było tragedią, Bóg przemienił w dobro dla ciebie. Amen. I wierzę, że te osoby będą zaświadczać, a ja takie osoby nawet spotkam. Dzięki Ci, Panie. Tobie chwała i cześć na wieki wieków. Amen. No i kochani, już wierzę, że jutro się uda z Sylwią spotkać. Będziemy razem. Z Bogiem, pa. Do zobaczenia. Świętego Bożego, pięknego dnia.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.